Miała miejsce, wydaje się, jakaś konferencja, prezentacja, na której Google zaprezentowało bardzo dużo ciekawych swoich rozwiązań. Mnie urzeka informacja dotycząca Gemini 2,5, która otrzyma wersję flashową, czyli taką szybką, bardzo tanią do zastosowań ogólnych i nie widziałem, żeby to zostało już opublikowane, ale zapewne w najbliższych dniach będzie. Wydarzają się informacje dotyczące czegoś, co zaraz pokażę, agent to agent, czyli Google wprowadza swój protokół, taki jak MCP, który będzie w stanie komunikować agenty AI z przeróżnych środowisk we współpracy z bardzo dużą ilością partnerów klasy Zapier czy dużych firm. Do tego zaprezentowali Multimodal Search, do tego zaprezentowali Gemini Live, do którego zaraz przejdę, coś, co no, niszczy jakby vibe coding troszkę, albo przynajmniej go zmienia, czyli Firebase i kilka innych rzeczy, które za chwileczkę będę Państwu prezentować. Google zaprezentowało wczoraj nowy model do generowania wideo, VEO 2, Mateusz. Myślę, że znajduje się również w Twoich newsach, nie będę o nim mówić, natomiast no, masa, masa ogłoszeń ze strony Google.
Dokładnie.